Robimy maseczkę do twarzy z wojanków. Przy okazji sobie je przetestujemy. Jeżeli mnie obserwujesz, możesz wybrać, z czego robimy następną. Od włączenia tego urządzenia. Okej, działa. sześćdziesiąt mililitrów wody. W planie mam zrobić pół maseczki tej, a pół maseczki tej, więc zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Zacznijmy od wojanka pomarańczowo-brzoskwiniowego. Otwieramy. Rozwodniony sok pomarańczowy, ale uuu, ładnie pachnie. Magiczne pastylki. Maseczka się robi, posłuchajcie. Wiecie, jak mi to pachnie? Jak tymbark pomarańcza brzoskwinia. Jaki to ma smak? Pomarańcza brzoskwinia. Coś w tym jest. Nie chcę za dużo wylać. Tu w ogóle nie ma koloru. Reszta to będzie truskawkowy. Nie użyjemy już wody, tylko samego wojanka. Dajemy sześćdziesiąt mililitrów tego. Około tyle. Kolejne dwadzieścia mililitrów, około tyle. Dajemy kolejną tabletkę. Wylejmy to. Ej, ona też nie ma koloru praktycznie. Najpierw druga para oczu. Fryzura jest świetna. <gasps> Wow! Nakładamy wojanka na twarz. Wyglądam teraz jak wojan. Jest taki napój dla dzieci, fajny. Smakuje właśnie jak ten tymbark brzoskwinia pomarańcza, ale taki trochę słabszy w smaku. To drugi napój. Jest o wiele słodsze niż to poprzednie. Ten ma taki dla mnie bardziej wakacyjny smak. Ściągam ją. Ale glut. Tam jest taki idealny na wakacje. Ten jest taki bardziej słodki, nie taki orzeźwiający. Oba mi smakują, ale jakbym miał wybrać, ten truskawkowy.